Oto Enock, wielofunkcyjne i ergonomiczne krzesełko o ponadczasowym designie. Ważne chwile wymagają dobrej oprawy. Enock jako krzesełko do karmienia towarzyszy nam przy wielu zwykłych i wyjątkowych posiłkach. Dobrze wygląda nie tylko w jadalni. Będzie z nami długie lata. Jest w nim zawsze miękko i wygodnie. Malucha chronią pasy bezpieczeństwa, które można łatwo regulować. Tacka w Enock to mini restauracja i plac zabaw w jednym, bo zmieści wszystko. A najlepsze jest to, że ten bałagan mogę sprzątnąć w kilka chwil. Lata mijają, przed nami kolejne urodzinki, a Enock wciąż jest z nami. Uwielbiam to, że krzesełko mogę tak łatwo dopasować. W miarę jak maluch będzie rósł, siedzisko możemy obniżyć, a podnóżek wyjąć. Kilka lat później, gdy podnóżek jest niepotrzebny, Enock jest idealnym pierwszym krzesłem do biurka. W dodatku świetnie pasuje do dziecięcego pokoju. A ja mam pewność, że mój młody geniusz zachowa prawidłową postawę, odrabiając lekcje. Wspominam te wszystkie wspólne chwile. Enock to jest strzał w dziesiątkę.
Kinderkraft. Easy with kids.